Cześć, witajcie wszyscy bardzo, bardzo, bardzo kurczę serdecznie. Już w trzecim lub czwartym, chyba trzecim odcinku z Minecraft na singlu. I w tym odcinku oczywiście będziemy sobie już tworzyć naszą bazę. Jak sami wiecie, skończyliśmy przedtem w tym miejscu. Nic tu nie ruszałem. E, skończyliśmy właśnie sobie w tym miejscu i, i będziemy dzisiaj kończyć to nasze arcydzieło. Otóż aż myślę, że już powstanie jakaś fajna norka. Przynajmniej mam taką nadzieję. Myślę, kopiemy sobie to tutaj. Chciałbym, żeby powstała jaka, jakaś fajna właśnie rzecz. A mam, mam do przekazania kilka informacji, kilka rzeczy. Otóż, jak sami wiecie, dodałem już filmik z Minecrafta z moim kolegą husarzem, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, że on właśnie nagrywa i że nie robi najgorszych materiałów, robi też fajną sprawę. A otóż ja nie robię nic lepszego, też kręcę beznadziejnie. No, słuchajcie, słuchajcie, czekajcie, tu mam raz, dwa, trzy, tu jeszcze. E, tak? Tak czy nie tak? Eee, nie tak. <laughs> Lol. Jak ja to mam zrobić? Że tak? Tak? Tak jest w porządku? Chyba tak. Mm. Kurczę. Już sam nie mam tu siekierę? Tak. Eee, czekajcie, zetniemy sobie to drzewo. Kurczę, nie wiem jak to... Słuchajcie, nie, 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 inaczej. Inaczej. Zadyrtujemy sobie to. Pewnie tutaj będzie wam leciała jakaś fajna muzyczka lub coś w tym stylu. Mm. Świetnie. Jeszcze tutaj. Dobra. Teraz sobie trzeba by było wymierzyć tak mniej więcej, jak to będzie wyglądać. To pożyczę i słuchajcie, będziemy musieli gdzieś po moje drzewka, ale nie brzuskowe, tylko zwykłe, które gdzieś są chyba za tą górką. Zaraz zobaczymy. Położymy sobie tutaj nasze rzeczy i zobaczycie, co próbuję zrobić. Ale najpierw przed tym się prześpimy. Tylko mieczyk do ręki w razie W.
Bo wiecie, po potwory mogą przyjść. O, teraz. Mam już jedną śmierć. Ciekawe, czy mamy dalej peaceful. Chyba tak, chyba mamy peaceful, bo tu żadnych... Nie, normal. Mamy normal i żadnych tych. Spoko. Okej, jeszcze jedzonko sobie wezmę. E, nic na razie mi więcej nie jest potrzebne, tylko się najeść. I idziemy po moje drzewka. E, w tą stronę pójdziemy.
It's gonna be a cool stick.
<laughs> O, sadzonka. Okej.
And, uh, myself, E double, and my band, English.
Same kurde brzuski.
It's gonna be our last show is Young English.
Wiecie co, mogę nazbierać trochę zwykłych drzew.
By midnight or whenever.
Teraz tak daleko możemy mieć gdzieś tutaj drzewa.
We're gonna go on
I trochę do dupy, bo żeśmy się takim brzuskowym, takim brzozowym terenie strasznie ułożyli.
hip hop, Twitter dot com.
No kurde!
Everybody preemptively for coming out, and thanks
Wejdziemy sobie na tą szczyt na tej góry.
for listening. You guys are great.
O, ja pieprzę, tam są dopiero jakieś... Tam są normalne drzewa. I wokół mnie jest full brzuzek. Nie rozskoczę. Kurde. Żadnych terenów normalnych, <laughs> tylko wszędzie brzuski. O Boże. Fajnie, cave'y. Nie, tam nie idę. <laughs> Tam nie idę. Nie, nie, nie. Nie uprosicie mnie. Nie pójdę tam. W życiu. Um, nie teraz. No. Super, a mam dzisiaj faile, ja pieprzę. Um, a ochotę mam na nagrywanie. Przed chwilą nagraliśmy pierwszy odcinek ze Skyblocka. Z husarzem, ale on niestety poszedł, więc co? Skoro nagraliśmy mało, tylko dwanaście minut, to postanowiłem sobie nagrać jeszcze jeden odcinek. O, tak sam, tam, tam, tam. Um, postanowiłem sobie nagrać jeszcze jeden odcinek, tylko czekajcie. Przed tym, przed tym, przed tym sobie zrobię... To jest w tamtą stronę. Um, przed tym sobie zrobię tylko waypointsa, że tutaj jest baza. Co nie? Jeb! Gdzie on jest? Co? Od kogo ja dostałem? Gdzie jest ta cholera? Słyszę go gdzieś. Gdzie ty jesteś? Ty, Mato, gdzie ty jesteś? Chyba my tam mamy bazę, nie? No, gdzieś tutaj. Au. O. E, super. Wpiszemy sobie baza wypadowa, baza wypadowa. Okej. Jest świetnie i idziemy po tamte... Au, drzewka.
Które są gdzieś w tamtą stronę. Cześć kurczak. Kurczaki. Wszędzie pełno kurczaków. Okej. Jak widzicie, trochę mniej lagów na, na tym, na nagraniach, bo gdzieniegdzie sami widzieliście, jak oglądaliście oczywiście, że są ścinki gdzieniegdzie. A mi się te ścinki nie podobają. Czekajcie, bo mi słuchawka wypadła z ucha. Okej, jedziemy dalej. E, gdzieniegdzie są ścinki, sami widzieliście. Gdzieniegdzie dużo tych ścinek, szczerze. Nie przypuszczałem, że będzie ich aż tak dużo, ale jednak są. O, w tym miejscu będzie ścinka i w tym też. Nie wiem, czemu tak się dzieje, po prostu nie wiem, dysk się zawala czy coś. Nie wiem, serio, ale Tripicator by się przydał, Jezus. Tak długo trwa to ścinanie drzewa, a tak to Tripicator było bach i nie było drzewa. No nic, trudno. Ale na tym odcinku bardziej właśnie sobie poszukamy trochę drewna i coś tam już wybudujemy. Ponieważ no, ja głównie bazuję na drewnie przy budowaniu. I co? I myślę, że już w kolejnym odcinku chyba się przejdziemy gdzieś do cave'ów lub coś w tym stylu. Czekajcie, ja się przybliżę do mikrofonu. Gdzieś do cave'ów lub coś w tym stylu, bo no, surowce nam zaczynają brakować. A surowce są ważne w tym momencie. Więc na pewno sobie owe zbierzemy. Tego ciemnego drewna już troszeczkę mam, więc na razie mi nie jest potrzebne. Mnie bardziej teraz satysfakcjonuje takie zwykłe... O, to właśnie drzewo. Hajsy, będziemy potrzebować też trzciny na książki, którą sobie właśnie tam gdzieś blisko mnie była, to sobie weźmiemy. Zbierzemy sobie, tak myślę, do końca rozwalimy tą siekierkę i tyle, ile starczy drzewa, tyle starczy.
Happy March Madness. Hope your bracket's doing well.
Tak, żeby nie było tego drzewa najmniej. Myślę, że ze trzy staki będą.
Um,
Tak, żeby stak było tego drzewa, tak mniej więcej.
everyone's doing well. If you haven't caught
Tam już chyba gdzieś jeszcze mam kilka tam w skrzyni tego drzewa. Tego zwykłego tam mam mało.
dot com slash E W hip hop, Twitter dot com
Um, więc tego zwykłego mi najwięcej będzie potrzebne. Chociaż ja to ciemne drewno też bardzo lubię, preferuję je głównie, bo jest takie ciepłe.
thirty-two P M on Thursday, March seventeenth.
Okej. I jedziemy dalej.
I haven't even had a drink yet.
Jak ja buduję? Buduję na spontana. Co mi się, co mi, co mi się spodoba, to zostawiam, co mi się nie spodoba, no to wyburzam, no nie? I myślę sobie co postawić innego lub coś w tym stylu.
The advances in N C double A bracket past Clemson, eighty-four seventy-six. Okay, forty-one minutes ago.
Ale głównie właśnie coś, co, coś w ten deseń.
Let's see, is there anything a little more recent?
Uh, Okej, te dwa zostawię.
This is the this is when I hold up the newspaper.
Już trudno walić je. Kurde, ja po... LOL, wioska.
You know, I was supposed to be doing paperwork all day today.
Musimy badać. Dobrze, że tam nie ma tego. A nie, nie ma? Nie ma. Chyba nie ma.
And shout out to uh, for the sample.
Szkoda, kurczę, jakby tu był ten.
She recorded that album in like a church or something.
Um, jak on się nazywa?
So, uh, anyway,
Ale wiecie co? Książki gdzieś tu mogą być.
I'll see you guys later.
Książki.
I'll see you.
Tutaj nie ma. A to nie ma, bo tutaj jest... No tutaj też nie ma. Kurczę, szkoda. No trudno. Myślę, że znajdziemy coś lepszego. Ale tam się przejdziemy. Nic, nawet nie będę oznaczał, że tu jest wioska, bo właściwie to jest taka maluteńka wioska. Idziemy jeszcze po drewienka.
I ja pieprzę, że dziewięć minut odcinka zebrałem tylko, tylko trochę drewna. Masakra. Muszę, muszę przechodzić do konkretów konkretnych. Konkretów konkretnych. Dobra, cięcia będę robił, no nie? A co? Mhm. To wiecie co? Ja tu chyba zrobię cięcie. Nazbieram trochę tego drewna i zobaczymy się przy naszym domku. Co wy na to? No. To cięcie. Okej, słuchajcie. Ja już wróciłem z polowania na drzewka. Tam byłem, trzysta kratek stąd. Um, no i co? Siekierka mi się skończyła, a trochę tego drewna zebrałem. Więc myślę, że coś z tego będzie. Co, i od początku sobie już zaczniemy mniej więcej planowanie tego, jak to będzie wyglądać. Tak. Home. Czekajcie, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. Za jedno, za wysoko. Eee, w dół. Super, sikierkę trzeba zrobić. Um, trzy patyki. Um, Okej, mamy siekierkę. Siekierka się przyda. To u góry jest niepotrzebne. Świetnie. Teraz tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Okej, jest okej. Tak. I tutaj to łóżko trzeba zniszczyć. Postawimy je w tym momencie tu. I tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Jest, jest w miarę, w miarę. Teraz kładziemy sobie trochę tych desek. Trochę mało mamy, ale dobra. Mam nadzieję, że wystarczy. Teraz sobie to tu skopiemy. Myślę, że to nie będzie najgorzej wyglądało. Tego węgla nie wiem, czy kopać. Wykopię go. A, mamy trochę mało tego węgla, tak szczerze. A węgiel na początku sami wiecie, że jest ważnym surowcem. Bardzo ważnym. Więc wykopiemy go. I słuchajcie, proszę, odpowiedzcie mi teraz w komentarzach na jedno pytanie. Czy chcecie mieć muzykę w odcinku? W sensie, że czy wolicie sam dźwięk z gry, czy chcecie mieć właśnie muzykę z taką cichutką w tle? Bo jak nie, no to ja będę miał po prostu mniej pracy, a ale to będzie takie, myślę, wydaje, że Mniej efektywne, takie nudy straszne. A tak to przynajmniej ta muzyczka w tle jakoś tak dodaje takiego rumieńca, czy jakoś tak. Chociaż tutaj to podmienię. Mhm. Pięknie. W miarę to wygląda. Teraz zrobimy sobie tak. Um, mam zwykłe te konary właśnie. Robimy tak, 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 tak. Tego tu nie. Okej, i tutaj tak, tak, tak. Jest w porządku. I teraz tym tu. Nie. Wygląda jak sraka. Mi się to nie podoba. Zaraz tam coś wymyślimy. Kurdy! Um. I okej. <laughs> Myślałem, że postawię, nie postawiłem. Um. Tak, tak, tak. Jak tak zrobię? Nie, lepiej to będą wyglądały zwykłe deski. Mhm. Okej. Tutaj tak jakby przedsionek. Tutaj ma, ma być konar. Konar. Albo... Czekajcie, albo tak. Hmm. Nie. Nie, nie, nie. Tak to będzie lepiej wyglądać. Kurde. O właśnie. Tak to będzie lepiej wyglądać. Super. Jakie dzisiaj mam piękne faile. To tu, to tu. To tu, to tu. To tu, to tu. Chociaż nie. Tutaj będzie już co innego. Tutaj dam jeszcze konar. Konar, tych desek tu nie będzie. Świetnie. Świetnie.
O, zaraz będziemy tak kończyć odcinek. Mm. Okej, słuchajcie, już zrobiłem... E, znaczy, nie zrobiłem, tylko poszedłem zrobić... E, poszedłem zrobić, kurczę, poszedłem po, po piasek, e, żeby przetopić go na szkło. Żeby to już jakoś wyglądało. Więc my sobie teraz to jeszcze kawałek przekopiemy w tej górze. Bo tutaj jeszcze będzie drewienko, pięknie. Będzie, będzie to fajnie wyglądać, zobaczycie. Będzie to fajnie e, wyglądać w tym miejscu. Dokładnie, jeszcze w tym miejscu to już, to już zwykłe drewno. Zresztą tu konar i tu konar. Tu drewienko, tu drewienko. Tutaj przekopiemy. I tutaj. Wykopiemy sobie tutaj kawałek jeszcze do środka. Kop, kop. O czym wam chciałem powiedzieć jeszcze? O tym, że nagrywam sobie serię z kolegą Skyblocka. Na pewno się jutro albo, albo dzisiaj się pojawi odcinek właśnie ze Skyblocka. Jeszcze nie jestem pewien, ale na pewno się pojawi. I teraz będzie do wybrania korytarz tu, tu. Dobra. Jeszcze kawałek, jeszcze jedna kratka. Już nie mam nigdzie tego rozplanowanego, ale tak mi się wydaje, że to będzie całkiem fajnie wyglądać. Okej, tu będzie tak, tak, tu jeszcze jeden. Myślę, że to będzie całkiem, całkiem fajnie wyglądać. Um, świetnie. Tak. I teraz tu już będzie do góry. Dobra, przepraszam was za to małe cięcie, siostra mi wbija do pokoju. <laughs> Czyta se książkę i siedzi obok. No trudno. Um, jakoś to chyba przeżyjemy. Tu jeszcze... <laughs> Czego się śmiejesz? Nie, gadam do nich. Dobra, cicho. Przeszkadzasz mi w filmie. Um, dziś przecież już skupić nie mogę. Dobrze, że oni się nie słyszą. Okej, i tu będzie zejście w dół. Świetnie. Um, I co? I to by było na tyle w tym odcinku. Mamy już dwadzieścia minut odcinka z cięciem, to będzie około piętnastu do dziesięciu minut z cięciami. Więc dzięki wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się wszyscy. Na razie.